Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie moje plastusie i teletubisie. <laughs> Nie, bo zacząłem to tak jakbym kuźwa bajkę opowiadał normalnie, no.
Yy, obrabiasz? Obrabiasz?
Nie. Tak się możesz gadać co chcesz.
Okej. Czyli mogę powiedzieć, że witam jeszcze w takim razie tam śrubeczki, jak gwoździki, wszystkich można witać, tak?
Tak. Wszystkich.
Bo nie obrabiasz, dobrze. No to ja jeszcze witam w takim razie pineski, witam yy, te, no takie pineski to takie płaskie, pineski to takie niepłaskie. Yy, witam, o myszki witam, witam szczurki, to dla Loli.
<laughs>
Bo jednak chyba to, mam wrażenie, że, że mnie w chuja robisz i obrabiasz.
I, i, pają, i pajączki dla motobaby.
<laughs> O, i pajączki dla motobaby, dokładnie.
Tak, ja, ja tak od razu chciałem wspomnieć, że mam taką cichą nadzieję, że tym razem ten odcinek się ukazał o szesnastej.
<laughs> Znaczy tamten też miał ukazać się o szesnastej, tylko...
E, tak, tak, szesnastej, miał się okazać o szesnastej czternastego, tylko że kurde lipca, no.
No, dokładnie.
<laughs> Ale to tak, nie wiem, nie, do, do tej pory nie wiem, jak to się wydarzyło, nie, że, że, że się miesiąc przestawił.
Jak to być mogło, że ona i on tego to nie umiem jechać. A znaczy nie, bo to jest po prostu, wiesz co, ja to jest twój odcinek, dlatego ja daję ci fory, bo to, co wyprawiałem na swoim odcinku dla sporników, słuchajcie.
Mhm. No, jakieś słabe przejazdy robię, a ja mówię, szkoda nad piątkę na spórnika wydawać, żeby to oglądać.
No, też tak myślę. Jak się jest fanem Coolphone'a i nie chce się zobaczyć, jak dostaję wpierdol sromotny, to nie ma sensu wydawać i właśnie poprawiłem swoje P B.
No. Nie, no ja po prostu robiłem tylko i wyłącznie dobrą zabawę. No ty się pociłeś.
<laughs> Ja nie, ja się świetnie bawiłem właśnie.
O, przejechałem dwie tysięczne gorzej niż swoje P B.
Ale ja poprawiłem swoje P B, ale mam sto dziewięć tutaj dopiero, więc...
No, o. <laughs> Ja mam dwieście pięćdziesiąt trzy, więc hello!
<laughs> Ojej, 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 to przepraszam, przepraszam, że znowu, znowu nie, nie szanuję twojego odcinka i ci znowu w piernicz spuszczam.
No już nic, nic nowego, nie?
<laughs> Znaczy tak, to jest nic nowego, że ci w piernicz spuszczam, masz rację.
Właściwie. Nie, że nie szanujesz mojego odcinka.
Nie zgodzę się z tym. Ja go, ja go bardzo nie szanuję.
Kiedy szanujesz?
<laughs>
A, bardzo, no okej, no tak. Nieco troluje mnie cały czas ten antyprzyspieszacz na początku, nie? I
No. I jeszcze tutaj najlepiej dwusetkę wyhaczyć, wiesz o tym, nie?
Hmm. No i jeszcze może frytki do tego.
No bo wtedy dopiero robisz przejazdy, jak wyhaczysz dwusetkę. Mówię, powa- poważka jest, nie? Po, po, poważka, mówię ci. No musisz tak ułamek sekundy za późno wystartować i wtedy to lecisz po prostu i wtedy to robisz czas.
Ty czekaj, czy ja mam wrażenie, czy on po lewej też coś nie działa, czy do końca? Aha, po lewej stronie są chyba dwa te. Jest, jest przyspieszacz i antyprzyspieszacz, w sensie na samym starcie.
Serio? Gdzie?
No na samym początku. Weź sobie zauważ, że on tak z opóźnieniem łapie.
Ty? Chętnie to zobaczę, jak tylko już y, poprawię swoje P B na czterdziesty pierwszy lokal.
No.
Bęk!
Ciekawe, kto ci dał, kto ci dał uprawnienia na, na spluwę.
No, na spluwanie na, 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 na wszystkich innych takimi wynikami.
No, no to, to, to powinno być, to powinno być hatfunie bęk.
<laughs> No to hatfuj, hatfubek, no.
Kurde, mam problem z tym, tym podjazdem tam pod górkę potem, nie? I cały czas mnie podbija i się skręcam w prawo, a zamiast w, w lewo.
A no to, to, to też, to tak mi się zdarzyło kilka razy, to prawda.
No i, no i, i przez to kiepski czas robię.
Kiepskiej baletnicy, to i przeszkadza góreczka na letalnicy.
W ogóle. Tak, bo liczy się tylko i wyłącznie dobra zabawa.
No tak. A co innego?
No. A nie jakieś tam kurwa wyniki. <laughs>
<laughs> Kurwa, wyniki. <laughs>
Ej, mam wrażenie, że to znowu tam ten drugi, co jest, że ten prawy antyprzyspieszacz bardziej zwalnia, ale to ja tylko mogę mieć takie wrażenie.
Znaczy, ale ten prawy antyprzyspieszacz właśnie yy, ma, macie zwolnić, jak trafisz dwusetkę. To idealnie cię wtedy zwalnia, żebyś poleciał taką pełną prędkością, wiesz, już na planszę.
Mhm. Coś w ogóle cały czas tu robię, widzę nie tak, ja jakiś...
A potem robisz takie wyniki jak ja, no po prostu.
Ty no kurwa cały czas sześćset tysięcy tracę na tym checkpoincie, co jest?
Nie wiem, ja po prostu pociągnął. I jakoś tak pojechałem, nie? Tak wziąłem i pojechałem, nie?
To jest masakra jakaś. No, no i sześćset gorzej, no pierdolę, nie jadę.
No. <laughs> O matko.
Jakaś masakra w ogóle. Ja, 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 ja,
Pierdolę, nie jadę.
ja, ja nie wiem, co tam się wydarzyło, nie?
<laughs>
Totalnie, kompletnie, nie, nie wiem. Jak to tylko też...
O!
Co to za mapa?
osiemdziesiąty pierwszy lokal. A ja jej nie znam? Ja jej nie znaję?
Nie. sześćdziesiąty piąty tym bardziej jej nie znam.
Oj, no to nie ze mną tak.
Pirelli Dashnelli.
To nie do mnie tak.
Nie?
To, to ja muszę cię objechać tutaj.
No, pasowałoby. Tak to, tak to w ogóle siara z tobą jeździ tutaj w tym momencie.
Back for G P S. Ja sobie tego G P S odpalę.
A, okej.
Aha, już dobra, wiem co to jest. Z całego serduszka nie cierpię tej mapy.
Nie, dobra mapa.
Po prostu jej nie cierpię.
A, bo ty nie umiesz dobre mapy. Tylko i wyłącznie dobra zabawa.
No tutaj jest po chuju fest, dobra.
<laughs>
No dobra, przejechałem to na pierwszy czas, ale no do, do pyby to tak wiesz, to...
No, no i widzisz, no.
Że tak y, pozwolę sobie zażartować w, daleko.
Czy także dojechałeś? <laughs>
<laughs> Widzisz to drzewo?
Nie, las mi zasłania.
To w chuj dalej jest to, ten mój wynik.
No.
No nie, no tutaj, no to odbi- no nie!
No właśnie, no nie. No.
Kurwa, no nie.
Albo... Albo mnie weźmie i, i, i prze, prze, przefrunę dziurkę w bok, albo, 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 albo nie dolecę do tej dziurki. A, bo to już meta.
Przelecisz dziurkę?
A nie, myślałem, że to już jest meta i to dobrze się nie dałem strollować. O, dwudziesty drugi na przykład lokal, nie? I...
No co ty gadasz?
No tak, za pierwszym przejazdem udanym.
Udanym, dobrze, że dodałeś, bo tak.
No. No bo wcześniej to ja po prostu no, nie mogłem być od razu pierwszy, no bo to... Ajajaj, poprawiałem, aż zrypał. No ale nic. Yy.
Jak? How?
Miał kukuryku.
<laughs> How, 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 du, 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 du. Nie potrafił.
No tak po prostu, tak, tak po prostu, nie?
Kurde, najgorzej, że mnie po prostu wywraca tam. Jak ląduję, to mnie wypierdziela.
No co ty? To po co?
No, nie, no już myślałem, że popra... Albo widziałem, że ty lekko zjeżdżasz na lewo, nie?
No zjeżdżam lekko na lewo.
No właśnie, a ja pojechałem tak, jak mi G P S pokazywał, że, że prościutko, tak wiesz, prościutko, tak jak ta szyneczka, nie?
Aha. Aha.
I, i przez to chyba mi nie wychodzi, wiesz? I to, to, to jest, to jest przyczyna.
A to może. To może.
Prościutko. Teraz to ja nie mogę doskoczyć w ogóle.
No bo, bo wiesz, bo, bo ja tak... No, zaraz po wyskoku oczywiście też sobie robię takiego airbrake'ka delikatnego, nie?
Mhm.
Żeby tam wylądować na płasko i... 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 No i... No to cała fizjologia, nie?
No to ja nie potrafię tutaj w ogóle teraz, tak jak sobie zjeżdżam na to prawo, tudzież lewo, bo to to zależy.
No.
To ja już w ogóle nie umiem, nie? To już, to wtedy to już jest w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle.
Mhm.
Tak, ale tak w ogóle, w ogóle już.
Mhm. Mhm.
Może dlatego, że klikam hamulec? Nie powinienem?
Czy się, no ja sobie delikatnie airbreakuję, nie? Bo, bo, bo...
Ale po tym pierwszym wyskoku airbreakuję delikatnie, nie?
Aj, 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 zahaczyłem. I po pierwszym, i po drugim?
Co ty godos? Co ty godos?
No.
Co ty godos? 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 Kurde!
Hm. Z czym do ludzi, człowieku?
Znaczy poprawiałem pyby już. No i tak cały czas jechałem na drugi czas, ale poprawiałem pyby, więc już, już się cieszyć zaczynałem, ale no za wcześnie ewidentnie.
<laughs> No. No ja się trochę z, zamotałem też tam tymi e, metami na końcu, nie? Bo tam niby wyszesz metę, a to jeszcze nie jest meta i tak trochę się tam ten, ale...
O!
O, pięknie.
Co ty godos? Jakie kurna meta, a nie meta?
sto sześćdziesiąt, pięknie. sto trzydzieści jeden poprawione, jedenasty jeszcze lokal.
Co ty gadasz w ogóle?
Tak żeby wiesz, nie? Żeby... Żeby nie, żeby to takie było ładne F dwanaście chociaż, nie?
Nie, no ty jesteś... No ty jesteś bezczelny.
<laughs> Ja znaczy się, ja znaczy tak mi coś na pewno wyprzedzi za chwilę, ale...
Teraz mi naprawdę pięknie szło, nawet na pierwszy czas jechałem. No i to będę ja, zobaczysz.
Żeby nie było F dwanaście, ale... Przecież mam taką dość ładną przewagę, bym powiedział.
No taką nawet bardzo ładną.
No, nawet mi się ona podobie.
Trochę nawet wpieniającą bym powiedział.
Nawet mi się ona podobie, nie? Że, że po prostu wam pokazuję, jak się... Ale jak tu jeszcze zejść poniżej dwunastu? Chociaż w sumie chyba jest realne, bo...
Ach.
Bo...
Znaczy, jest to realne, ale nie tym razem, nie?
No. No i, no i, no i... Można? Mo- można?
Można.
No.
Teraz Coolphone ma jakieś tajemne techniki jazdy, pisze Katrin.
Jak pięknie. <laughs> Ja techniki różne mam.
Jak ja wygrywałem, to nikt mi tak nie pisał, tak?
<laughs> No nie.
Nie, no spoko.
<laughs> A po co? A po co?
No nie, bo oni po prostu wszyscy wiedzą, że, że ja jestem za dobry, no i nie ma sensu nawet komentować tego, bo wiadomo, że wygrywam, no to to jest, to jest oczywista oczywistość, nie?
<laughs> A dlaczego? Tak. Znaczy, właśnie. No to wiadomo, że ciągle na cheatach jeździsz, nie?
No tak. A to ty jakoś inaczej jeździsz?
Mhm. No?
Bez sensu. Po co?
Bo, bo ja się chcę dobrze bawić.
No ja się fantastycznie bawię.
<laughs> Nie, mnie cheaty nie bawią.
Tu się nie robi grass slide'a, mimo tego, co zostało napisane na czacie.
Tak? Mhm.
Tu się jedzie bezpośrednio do mety.
No bo tu chodziło o sklep G S-u.
A jaki to jest sklep G S-u?
No G S, no. G...
A co to jest G S?
Nie macie sklepów G S u siebie?
Nie.
Nie macie czegoś takiego jak G S S H? Gminna, Spółdziel...
Nie.
Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska?
<laughs> Nie, bo może nie ma u nas chłopów po prostu, wiesz, to
No. Aha, może.
bardziej myślę, że to w, w tę stronę, nie?
No. To kiepsko.
Aj, nie zmieściłem!
Czy wy kurde gminnych sklepów nie macie, no?
No, bo ja tam w mieście mieszkam, nie?
No, a co, a co, że miasta nie ma gminy?
No, my jesteśmy gminnym miastem, więc...
No. No.
No. <laughs> No, to żeśmy pogadali. Po chłopsku.
<laughs> Jo.
<laughs> Na chłopski rozum. W ogóle chciałem z tobą poruszyć temat Binkowskiego.
Co tu kurde tę palmę tak posadził normalnie? Kogo?
Binkowskiego. Kojarzysz w ogóle kogoś takiego jak Binkowski? Artur?
Nie. Grzesiek Bieńkowski kojarzę, ale to...
<laughs> To jest olimpijczyk, yy, pięściarz, który swojego czasu naprawdę niesamowitą karierę yy, robił. Jakbyś zobaczył mordę, to już od razu pamiętał, bo to taki bardzo charakterystyczny ryj.
A, coś, coś mi to, coś mi to tak... Jak mówisz, że pięściarz, to mi coś tak kojarzy.
No i on w ogóle wylądował na ulicy, nie?
Aha.
Olimpijczyk, który, złoty olimpijczyk, który y, mieszka pod ratuszem w Warszawie.
Mhm.
I, ale powiem ci, że duma to gość ma niesamowitą tą dumę, nie? Że no jakby ci teraz zaproponowali Fame M M A? Nie. Dlaczego? Ja jestem olimpijczyk. I koniec.
Ale że para?
<laughs> No, no właśnie nie, no był bardzo dobry. Ale no, no nie pykło. Znaczy on tam w ogóle miał jakiś problem, wiesz, bo mm, coś tłumaczył, ja tego nie do końca jestem w stanie zrozumieć, bo on mieszkał w Australii, jemu coś zablokowali konta w Australii, teraz nie ma jak się tam dostać, coś tam, coś tam i żyje tylko i wyłącznie z emery-, emerytury olimpijskiej.
Mhm. Jak znając polskie realia, to pewnie jest to z pięćset złotych, nie?
Nie, no kilka tysięcy tam, no spokojnie.
Tak?
I to euro, z tego co kojarzę, więc
To czemu na ulicy?
nie wiem, on twierdzi, że tak lubi żyć i koniec, nie?
A, no chyba, że tak.
No i że, że nic go nie ogranicza i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, nie potrafię stwierdzić, ale ciekawa postać ogólnie, wiesz, był, był na szczycie, nie? A tu nagle po prostu...
Mhm. No chyba, że po prostu z wyboru, no. no.
No, bardzo możliwe.
Że tak lubi, no. I to nie to, że się stoczył, tylko po prostu tak, tak chce.
To znaczy z tego, co widzę, to ilekroć na przykład on tam wywiadów jakiś udziela czy coś, no to jest trzeźwy też, nie?
Mhm.
Znaczy, bo on tak ogólnie mówi, taką ma charakterystyczną...
A no to, wiesz, no, pięściarz, tak?
Jak...
No więc tam łeb jest sprany, więc jest, jest, może być problem z wymową i tak dalej, nie?
No.
No to, to normalna sprawa, nie? Że po prostu tak lubi, no.
No możliwe, możliwe.
No.
Ale myślę, że warto się zainteresować gościem.
Wiesz, są ludzie na przykład, co kupują multiple na kampery przerabiają, więc, więc tak.
Na przykład, no i to też nie jest za zdrowe psychicznie, więc no.
Tak.
Yy, także tak. A yy, facet w ogóle, wiesz, ja nawet go na początku nie poznałem, no bo on łysy zawsze, no jak to wiesz, jak to pięściarze zazwyczaj.
Mhm.
A tu wiesz, taka kita zapuszczona i tak dalej, no w skórzanej jakiejś tam kamizeleczce. I tak zu- zupełnie nie do poznania, ale ciekawa, na ile może być, to ciekawa persona.
Mhm. W sensie, że oryginalna, nie taka niestandardowa, no.
No zdecydowanie oryginalna, to prawda.
No i, no i dobrze.
No nie gadaj, że mnie objechałeś na sam koniec. No,
Ale to jest jakiś sobie pięćdziesiąty trzeci lokal, weź przestań.
no ja właśnie siedemdziesiąty pierwszy, ale ja wiem, jak to zrobić zdecydowanie lepszy czas, o sekundę nawet.
Ja wiesz, ja wszędzie poprawiam, tylko największy problem mam z tym wyskokiem tam, nie?
Mhm.
I, i często na przykład mi gdzieś tam poodbijasz do trzeciej mety dopiero lecę, więc...
Dokładnie. Dokładnie to samo. Dokładnie to samo.
Więc tak, tak. Także, także to nie był jakiś dobry przejazd, nie?
Zobacz, jak się rozłożyliśmy ładnie. Teraz ty masz formę na swoim odcinku, czyli
Ja zawsze mam formę.
<laughs> na lato.
Czasami słabą, czasami dobrą, ale mam formę.
O nie.
Co to za mapa?
A nie, dobra, to jest ta.
Która to jest mapa?
Ta, co się ścinają po, przez trawę tutaj dosyć mocno.
Przypomnij sobie.
To, to ona jest jeszcze w porządku. Najbardziej to nie lubię tej z poukrywanymi yy, przyspieszaczami, też taka właśnie, też
Przyspieszaczami. No. A, ta, dobra, to jest ta. Dobra, to już teraz kojarzę.
trawiasta. To strasznie nie lubię tamtej planszy. Niby mam tam super w ogóle lokal, nie? I tak dalej, ale,
Mhm. Jest dziwne, no.
ale nie przepadam za nią bardzo. Natomiast ja tam w ogóle ostatnio jakiś poprawiłem mega lokal.
A tu masz tury? Tu masz tury?
Tu mam sto czwarty. Pamiętam, że ty to masz lepsze ode mnie i to znacznie.
No nie tak znacznie, tam sześćdziesiąty siódmy tylko. Więc bez cudów, nie? Ale...
Ale nie, pot-, nie potrafię w tę planszę po prostu. Dosyć, dosyć poważnie nie potrafię w tę planszę.
Mhm.
Ale ją lubię. Bo są takie, co...
No, ona jest taka...
Bywają takie plansze, nie? Co niby, niby nie lubisz, ale...
Tak, niby robisz, niby, niby tak, ale są takie, co robisz niby czasy, ale ich nie lubisz, nie? A, a są takie, co nie robisz czasów i się i, i lubisz, no.
No.
To tak.
No to właśnie tak z tą mam.
No. Też ją lubię. Robię czasy i <laughs> lubię.
No właśnie cię objechałem, no ale no to...
No ale nie no, przecież ja sobie przejazd strasznie, nie?
No ja też tak szału nie było. Yy, bardzo dużo z tego, co widzę już teraz, to tracę pół sekundy na pierwszym, pierwszym zakręcie.
Aha, aha. A pierwszym?
Na pierwszym.
O.
Znaczy na, na pierwszej tej trawie, nie? Tej tutaj.
No.
Hmm. Nawet nie.
No bo ją z trawy łapiesz i ją od razu, wiesz, w sensie łapiesz po lewej stronie trawy, przed zakrętem zaraz i, i się wykręcasz do takiego, takiego lekkiego
No tak. No tak. I mam, i ma, i mam, mam niby wszystko ładnie, pięknie, właśnie dwieście tysięczny gorszy czas.
grosika. Aha. Aha. No to nie wiem. W takim razie. Bo to chyba tam zależy, jak ci się uda, cię sklei albo coś.
Bardzo możliwe.
Na ile cię obróci, na ile cię nie obróci, na ile prędkość stracisz. To tak, no, to takie, takie trochę takie.
Mm.
Natomiast tu poprawiałem pybę tylko potem, żem skiepścił, nie? Ten wyjazd pod górkę pod złym kątem zrobiłem i mnie za bardzo na prawo wyrzuciło.
A, to tak, to bywa tutaj, to prawda.
<laughs> No. Także tak.
Właśnie koleś zrobił trzydziesty drugi lokal. Nie, to Daddy, dobra. Daddy to tam wiesz.
To już miałem bana wpisywać.
<laughs> Daddy?
<laughs> Mówi, że zrobił, że takie, o, daddy, jak dojechał, tak?
No tak. <laughs> O, Daddy mania.
<laughs> Tak.
Kurde, teraz... Patrz, no co za gość?
No, jeszcze poprawił. No, to nie gość, to jakaś mysz po prostu. No to wiesz, on tam gdzieś się prześliźnie, dziurę wygryzie w kartonie i przejedzie.
Patrz, i nie jest racak.
<laughs> Bo to jest, to jest cicha mysz, widzisz.
<laughs>
<laughs>
Nie, to jest chicha mysz.
No cicha mysz, no.
Chicha!
No, no się chicha pod miotłą.
<laughs>
Czy jakoś tak. O.
O. I, i wiedziałem, że go tu za bardzo ten zakręt zetnę, jak go zacznę poprawiać P B, jechać na pierwszy czas, to wiedziałem, że tak będzie. On nie miał śpiworka.
Ja mówię, ja wszystko tracę na pierwszym zakręcie, jestem tego prawie pewien.
Mhm.
Cały czas, na, na trzeci czas teraz jadę.
No i właśnie pierwszy zakręt zrobiłem tak naprawdę fajnie.
Co to ja kompletnie go nie mogę zrobić.
I, i, i spieprzyłem ten pod górkę podjazd, nie? Bo tam poprawiałem nawet swojego P B, mówię, na pierwszy czas i... No i... No i dupa, no.
Teraz na pierwszy czas jechałem i poprawiałem P B, to podbiło mnie nie tak na tej drugiej trawie.
Dupa. <laughs> Na pod górkę, nie? Czy już tam, już tam po checkpoincie, tak?
Nie, nie, nie. Na, na tej drugiej trawie po prostu, na, na drugim przelocie.
Mhm, mhm.
Bo tam też potrafi... Znaczy tam też jest...
Tak, jak tam za bardzo na lewo zejdziesz, to cię tak o, zacznie cię obrót, obracać, nie? W ogóle.
Ale znowu jak pojedziesz na prawo, to tam wystaje taki kawał, kawał bolca, no.
No. To, to trzeba tak pomiędzy. <laughs>
Hm. Hm.
I się, mo i się może nadziać i może być przyjemnie, tak?
<laughs> No, z tą przyjemnością to wiesz. Zależy!
Aha.
Zależy jak leży.
No, nie no, to, to jak leży, to chyba nie, to, to raczej jak stoi, to wtedy może być przyjemnie.
Ty nie bądź taki mądry, bo cię zjedzą flądry czy coś, no. <laughs> Jezus, dobra, to był suchar.
<laughs>
Straszny.
Straszny, no. No i dupa.
Ale objechałem cię na tej planszy.
No, to żebyś...
Mm.
Kurwa, no nie bra brakło daleka.
Żeby mi ego nie opadło.
Brakło delikatnie, bo popra poprawiłem ostatni przejazd, ale jeszcze za mało. No trudno, nie tym razem.
Żeby mi ego nie opadło, rozumiem. O...
Tak, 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 żebyś, wiesz, nie, nie musiał płakać potem i skarżyć się wszystkim na Pyrkonie.
Tak, tak, tak. Znaczy i tak będę się na ciebie skarżył, bo nie przyjeżdżasz, więc...
Tak, tak. Ja wiem, ja wiem, no, dobra, to, to ty się skarżyć, a, a ja wam dziękuję.
A to już?
Tak, już.
No, tak miło było.
Tak się starałem się przeciągnąć, bo ostatni odcinek wyszedł w ogóle z intrem dwadzieścia jeden trzydzieści sześć, nie? <laughs>
No widziałem, widziałem, widziałem.
No, także tak, to tyle. Na razie, trzymajcie się, pa.
No pa.